A kiedy wspinaczka? Nie wiem, czy nie dokończymy w późniejszym terminie wspinaczki. Ty, no co jest? Chcę se przelać i jest, że mam się z bankiem skontaktować i że transakcja nie chce przejść. Teraz bot z banku do mnie dzwoni i się upewnia, że ja to ja, ale ja nie ufam temu botowi, a jak to jakiś phishing albo coś. On robot z banku i czy potwierdzam transakcję? Coś tu śmierdzi. Pokażę wam ogrzewacz do rąk, który zamówiłem. Z latarką, powerbank dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Różne poziomy grzewcze. <laughs> Podwójna dawka ciepła. Wodoodporny <laughs> i oszczędny, żeby się nie... Witam serdecznie po pół roku przerwy. Tłumacz się? Co mam się tłumaczyć? Kurczę, w C S a grałem, level Faceit dziesięć próbowałem wbić, ale mi nie wyszło. Na razie zatrzymałem na ósmym. Nie ma tu zbyt dużej ideologii. Napierdalałem, no od otworzenia oczu do mniej więcej uśnięcia. Jak nie będzie I'm Not Human, to nie wiem, co ci zrobię. Ja też nie wiem, bo... Kurczę, jest konkurent fajny tej gry, który też wyszedł. Co prawda trochę w innej tematyce, ale mam ochotę w inną chyba grę zagrać. Ale I'm Not Human też fajny i jest wybór, albo jedno, albo drugie. Kiedy wsp- a wspinaczkę? Wspinaczka. Yy, wspinacz... Wszedłem dzisiaj na czat przed streamem i przypomniał mi widz o tej grze, bo już zapomniałem o istnieniu tej gry. Przyznam.
Foliarstwo.
Mam tendencję taką, że no jak nadchodzi taki okres zimowy, ja mam lodowate kończyny, dłonie i stopy. I miałem ogrzewacze do rąk takie pomarańczowe, zaraz wam pokażę. Natomiast coś słabo grzały. I zamówiłem takie militarne dziesięć miliamperogodzin, latarka, powerbank, taki wielki ocieplacz do łap, że trzymasz to jak trochę kubek, ma obły kształt. Chwytasz, <laughs> chwytasz to i powinno być lepiej, bo jak nastawiam aktualne te moje ogrzewacze na maks temperaturę, to grzeje, ja wiem, z trzy minuty, a potem, potem jest chłodne dosłownie to. Siedziałem mniej więcej i wczoraj, i przedwczoraj, łącznie od czterech do siedmiu godzin siedziałem nad tym, żeby się granatów nauczyć. I doszedłem do wniosku, że useless te granaty niektóre. Przeczytaj maila na temat łysienia nadciśnienia. Nie trzeba, włosy będą wpyte. Trzeba postosować cztery miesiące, mam minoxidil i finasteryd, te domiejscowe. Będą ekstra, tylko trzeba poczekać cztery miesiące i ponoć mogą wypadać szybciej, bo cykl to przyspiesza wypadania tam włosa czy coś i dopiero później finasteryd miejscowe takie na łeb i minoxidil chyba dostałem coś takiego. Nie wiem, czy to dobre, mam nadzieję, że nie wysieje całkiem od tego. Mam nadzieję, że nie. Ręka w gucia, wąsko wyra, pago w plecy nie zabija. <laughs> Czekaj, co to jest za rym? Ręka w gucia, wąsko wyra, pago w plecy nie zabija. Skąd kurwa ludzie to wymyślają takie nazwy? Ej, no, nie wiem, czym kurwa to na pago zwalał. Bym to zwalał na... No, no pa... patrzcie na ułożenie celownika. No patrzcie na ułożenie celownika, pa. Jeszcze jakby nie trafiał. Pa, pa, gdzie jest celownik? Sekundę, analiza. Prędkość zero dwadzieścia pięć. Patrzcie na celownik. No dobra. Dobra, kurwa. Chwila. Może mi się przewidziało jeszcze raz.
Kolego od pytania od Chrystusa bramy się otwarły u niego w domu, Tadzik.
Nie wiem, powinien nie żyć ten chłop. Nie wiem, czemu tak wyszło.
Co?
No mnie też zdziwiło. Jakbym miał obstawić pieniądze, ale się nie zakładam, bo nie jestem hazardzistą, to bym obstawił, że, że to będzie zgon. Jest filmik. Jak się nazywa ten chłop, co kiedyś we Fnatic grał? Glock Shooting... O kurwa, żebym... Yy... C S dwa Glock Shooting into Kevlar C T. No nie znajdę tego filmiku, ale pokazywał, że lepiej strzelać w nogi generalnie niż w klatę. Zagrajmy w coś. I tak, normalnie byłaby gra, która się nazywa I'm Not Human Steam. Już pokazuję. No ale jest konkurent i wyszła gra, która jest w formie takiego filmu w sumie. Też jest horrorowa i ma dobre opinie i też bym w to zagrał, przyznam. Nazywa się Dead Reset Steam. Chyba że skończymy jedno i zagramy w drugie wtedy. Uwięziony w przerażającej pętli śmierci chirurg Kol... Nie czytałem opisu, przyznam, ale dawno nie grałem w grę, która jest takim interaktywnym filmem trochę i bym zagrał. I opinię nawet Gites to ma, jak na taką grę. No. Polskie napisy są. I zagrałbym albo to, albo bym zagrał to. Ta gra jest na około z trzy godzinki chyba, czyli dosyć tak, kurwa, zimne to jest, no. A kupiłem stówę, zapłaciłem za to. I oba są takie zimne. A kiedy wspinaczka? Nie wiem, czy nie dokończymy w późniejszym terminie wspinaczki. No bo kurde, wyszło to I'm Not Human, no i Dead Reset bym zagrał. FIFA wychodzi którego? W piątek. O, to idealnie. A nie mogę się doczekać, aż pootwieram i wpierdol dostanę od brązowego składu, przyznam. A pewnie tak będzie. Wiadomość jeszcze z neutralnym mindsetem. Jestem pełny optymizmu, mam ochotę zagrać, nie tylko pootwierać, też zagrać. I zobaczyć, jak mi pójdzie. Nawet mam ochotę się sprawdzić i jestem bez nerwów póki co. Chętnie spróbuję, jak mi pójdzie w tym roku. Nie jestem zdenerwowany i mam nadzieję, że nie będę. Zobaczymy, jaki statement będzie po zakończeniu tego rozdziału tegorocznego fifowego. Ile paczek? Ładuj się, Marian. Jak to? Już... O! Niewymienialna ikona. Przedsprzedaż. To przez to, że kupiłem wcześniej. Paczki promocyjne. No są, <laughs> no. Są. Ale czemu to tyle kosztuje? To ja muszę od razu doładować. trzy tysiące FIFA F C Pointsów na same te paczki pójdzie. Chwila, muszę przeliczyć, ile trzeba. trzy tysiące sześć... sześć co kurwa? sześć, dziewięć, dwanaście i pół, czternaście i pół. Dobra. To chwileczkę. Tylko muszę doładować balans Steama. Da się blikiem doładować balans Steama? Tak? No to super. Dodaj środki. Sposób płatności. Jest, bliczek. Kontynuuj. Nie da się więcej niż czterysta złotych doładować? Bo mam, widzę opcję czterysta tylko. I nie widzę poza tym żadnej. Na raty trzeba? Kilka razy. O Jezusku.
Mam nadzieję, że przejdzie. Nie będzie żadnych ograniczeń. Tętno spada? Zaraz zemdleję z za niskiego tętna. Spokojnie, wyrówna się. Jak jestem na treningu, to te momenty, jak się kładę na murawie, a trener mówi, że biegamy dalej, a ja mówię, nie biegamy i leżę na plecach, to mam w piku sto siedemdziesiąt trzy zazwyczaj. sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt pięć. Takie wartości. Dobra, doładowało się. Dziękujemy za dokonanie zakupu. Dobra, jedna partia poszła. Jeszcze jedną. Chwilkę. Wyświetl mój portfel. Dodaj czterysta złotych. Powinno być teraz. Jeszcze jeden kod muszę przepisać. O kurwa, limit przekroczyłem. Nie doładuję, bo ja mam limit blika nisko ustawiony. Hmm, dobra, mam plan pewien. Jeszcze raz, inaczej to obejdziemy chyba. Zostaw kartę Rycha? Nie ma Rychu karty przecież. Rychu to za mną śpi, nie wiem czy go widać. Uwaga. Ty, no co jest? Chcę se przelać i jest, że mam się z bankiem skontaktować i że transakcja nie chce przejść. No kurna. To tak jak ludzie z subami giftują suby i mówią, że bank im blokuje, że podejrzana aktywność. Że dwa bliki z bomby jeden po drugim. Blokada? No, nie wiem czy nie zablokowali coś. Cholera jasna. Dobra, to inaczej dodamy w takim razie. Inną metodę płatności wezmę. PayPalem. Usługa PayPal jest obecnie niedostępna w twoim kraju. Chwila. Chwila, kartą może zapłacę. Teraz bot z banku do mnie dzwoni i się upewnia, że ja to ja, ale ja nie ufam temu botowi, a jak to jakiś phishing albo coś, zero weryfikacji, zero nic, tylko głos A I mówi, że on robot z banku i czy potwierdzam transakcję. Coś tu kurwa śmierdzi. Nie wiem. Chwila, doładujemy inną metodą. Sposób płatności. Ehm, zróbmy tak. A tylko Mastercard, Visa Card, nie wiem jaką ja kartę mam. No Visa? A skąd ty wiesz jaką miałem kartę? Że mówisz, że Visa? Ja nie wiem sam. Co ty? A zobaczę. Enter. O nie. Zakup kosztuje sześćset trzydzieści dziewięć złotych, a mam na koncie sześćset trzydzieści dziewięć złotych trzydzieści sześć groszy.
Ty się spiesz, bo tych kart jest ograniczona ilość zakaz.
O Jezus, trzydzieści sześć groszy mnie ocaliło. Autoryzuj. Miało być pięć stów, ale trzeba zaokrąglić, bo większy bonus jest. Nie no kurwa! Wystąpił błąd z realizacją twojego zamówienia w sklepie F C. Spróbuj ponownie później. Co to za jaja? Przecież mam pieniądze. Zautoryzuj klikam. Czytywanie nakładki aplikacji platformy, proszę czekać. No proszę, no. Proszę czekać. No nie chcę kupić. Kurna chata. No co jest? Chwila, pokażę wam. Pa. No pa. A mam sześćset trzydzieści dziewięć trzydzieści sześć groszy. A czemu kamera wyłączona jest? Tu jestem z powrotem. Sprzedaj, ale ja mam sprzedane rzeczy, tylko jest w potwierdzeniu. Dyszka prowizji jeszcze jest? Restartuj grę. No dobra, restartuję. O matko. Restartuję. Blokadę mi założyli? Blokadę to chyba mi w banku założyli, że dwa bliki próbowałem puścić. Jeden przeszedł, a na drugi od razu blokada. Kurna chata. Ale w aplikacji nic nie jest, że mam jakąś blokadę, ani nic. Odrzuciliśmy twoją transakcję. A, i że bot do mnie zadzwoni. Czyli to prawdziwy był bot jednak.
Los ewidentnie daje ci znaki, żebyś nie pchał się w to szambo, ale ty walczysz dzielnie, wiciu ok.
Wydaje mi się, że finalnie będzie trzeba jeszcze więcej doładować, bo jest niby sześćset trzydzieści dziewięć złotych, ale pewnie jest jakaś kwota operacyjna, żeby ta transakcja przeszła i będzie trzeba, nie wiem, z pięć do dziesięć złotych doładować, bo ja mam co do grosza dosłownie. Przepisuję dane karty po raz kolejny. Może teraz. Dobra.
Boże, jak nie jest poprawny ten... Dobra, kontynuuj. Zgadzam się. Nie ma paczek? No muszę do... Ale czemu nie chce mi kupić F C Pointsów? Na PlayStation jak grałem, nigdy nie miałem takiej sytuacji. Chwilka, spróbuję jeszcze tak, bo możliwe, że był za mały balans. Uwaga, mam doładowane. Mam teraz sześćset siedemdziesiąt złotych. Klikam autoryzuj i... Proszę czekać. To nie było, że za mało balansu. Coś jest nie tak. Ale czemu nie działa? Może Steama zrestartuję całkiem? Bo jest to samo. Pa... Nie wiem, czy to... Zamknij Steama i jej odpal FIFA od nowa. Myślicie, że zadziała? No dobra, no. Wedle waszych zaleceń. Zobaczymy. Ty, a nie da się przez Steama kupić tych FIFA Pointsów? Da się? O! No to chwilka. To tak zróbmy. Dobra, uwaga. Czy zacznę grać? Grać to jeszcze trochę. Pierw za otwieranie się weźmy, ale są problemy techniczne na Steamie i nie mogę zapłacić. sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztują na Steamie, przez to nie możesz kupić. Czyli jest błąd? Pokazuje mi tutaj, że kosztuje sześćset trzydzieści dziewięć, a na Steamie faktycznie kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć i przez to nie chcę kupić? Coś tu kręcisz. Otwieraj. Kurde, nie mam za co. Czytywanie nakładki aplikacji platformy, proszę czekać, proszę czekać i... Kurw. Co jest? Dobra, spróbujmy kupić przez Steama. Dobra, kupuję przez Steama. Przejdź do płatności. Zgadzam się. Kup. Dziękujemy za dokonanie zakupu. Niby dokonałem zakupu, a kasa ze Steama mi nie zeszła i dalej mam sześćset złotych na Steamie. Ale nie dostałem FIFA Pointsów w grze. Jezu, czemu to jest tak porozpierniczone? Na PlayStation się nigdy tak nie działo. Twoja transakcja nie może zostać zakończona, ponieważ dla twojego konta istnieje już inna oczekująca. Coś się rozpieprzyło. Zepsuło się na amen. Nie mogę wpłacić. A już wpłaciłem w sumie na Steama. Do siedemdziesięciu dwóch godzin powinno być. Ale ja teraz potrzebuję. Jak siedemdziesiąt dwie godziny? Czy ktoś doładował FIFA Points przez Steama i działa wam wszystko normalnie? Tak? No to kurde mi nie działa. Ty no, sześć stów na Steama wpłaciłem, żeby się dowiedzieć, że nie przechodzi płatność. Kurwa chata, co jest? Kontynuuj. Wygląda na to, że od kilku godzin wielokrotnie próbujesz dokonać zakupu. Poczekaj chwilę, a potem spróbuj jeszcze raz. Ja pier... No nie chcą pieniędzy wziąć. Na siłę trzeba wpychać do kieszeni. Okej, sprawdźmy, czy mi doładowało F punkty. Uwaga, nie doładowało. Cholera jasna. Ty, przeszło mi, zabrało mi kasę ze Steama, mam czterdzieści złotych na Steamie, a miałem sześćset. Kurde, no zabrało kasę ze Steama sześćset, sześćset czterdzieści, a punktów nie ma. Proszę oddać. Muszę zacząć otwierać, bo zaraz drgawki zacznę mieć. Ostatnia paczka z tych najsłabszych paczek. O, o kurwa, pierwszy! I to jeszcze z chujowej kobita. O, jest, idzie, nie kobieta. Kurwa! To jest najlepsza paczka, ale niewymienialna, taki minus. Walkout prawie że gwarantowany. Jak w tej nie będzie walkoutu, jest źle generalnie. Walkout, chodzi jakikolwiek, dobrze. Yy, może jakiś chłop... Niestety. Kurwica. No co jest? Pięć walkoutów, to pięć kobiet. No i została ostatnia paczka. Ostatnia paczka uważana za najlepszą paczkę. Żeby walkout był jakikolwiek, tylko żeby to był, wiecie. Chłop, no już tyle kobiet dostałem. Dawaj. Walkout, walkout, walkout jest, idzie.
Wszystkie okauty kobitki. <laughs> Nie no, co jest tu do tego? Nie snajpcie, to po pierwsze, a po drugie zobaczymy. Ciekaw jestem. Pierwsza gra po przerwie na człowieka będzie.
Meczowi sezonu Division Rivals nic tak nie smakuje.
Dobra. E!
To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L.
Nie działa mi pad! Kurna, stop! Pad mi nie działa, co jest?
Tomku, jeśli chcą się dobrze zaprezentować podczas całych rozgrywek.
Escape. Ty no pauza, kurwa, pad nie działa.
Fantastyczna szansa, może być groźnie!
E, no co jest?
Proszę Państwa! Szybkie otwarcie wyników.
Co to kurwa ma być? Pad mi nie działa. O, teraz działa. Co to kurna jest? Fix controller gamepad not working.
Hello guys, today in this video I'm going to show you how to fix when controller is not working with the game on a Windows computer. Now the first step is for Steam user.
Z bliska chybiony.
Na klawie? Nie mam strzałek i nie działa klawa.
Dalej.
Też na klawie nic nie działa. Myszka? Myszka też nic nie działa.
Szansa! Teraz faktycznie.
Dobra, wyłażę z gry, bo to nie ma sensu. Restart gry robię. No obie fajne, no a jest po polsku to? Kurwa, po angielsku. I'm not human. Pamiętam, grałem demo tej gry jakiś czas temu i grało się bardzo dobrze. Zobaczymy jak po premierze. Czy nie skiepścili jakości, czy jest git. Oceny bardzo pozytywne, tysiąc czterysta czterdzieści ocen, dziewięćdziesiąt jeden procent pozytywnych. No to kurczę, dobrze to wygląda. Pago mówił, że siedziałeś cały dzień i rzucałeś smoki, mu wysłałeś filmiki jak rzucasz? No wysłałem. Aha, kurwa, nie pokazałem wam tych granatów, co się nauczyłem. Pokażę wam ogrzewacz do rąk, który zamówiłem. U T cztery Pro Extreme elektryczny okupa podgrzewacz do rąk. Pa, taki zamówiłem. To jest survivalowy, w góry albo coś jakbyś szedł. Z latarką, powerbank dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Różne poziomy grzewcze. <laughs> Podwójna dawka ciepła. Wodoodporny <laughs> i półoszczelny, żeby się nie no. Patrzyłem różne modele, siedziałem, ja wiem, z półtorej godziny. No i finalnie ten. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To nie jest granat. Minus tysiąc pięćset, sto osiemdziesiąt osiem złotych. Nie tysiąc pięćset, nie sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt osiem. Podeślę linka. A co, też byś chciał? To zaraz ci kodzik podeślę afilacyjny. Trochę minus, że z firmy tej, której mi mam to samo, a się popsuło. Dobra, odpalam. Uwaga. Nie, nie jestem człowiekiem. Generalnie trzeba rozpoznać, czy ktoś jest ufokiem, czy nie ufokiem, jak dobrze pamiętam. Spróbujemy bez rękawa dziś. Raczej ręka nie powinna odpaść. Pamiętaj, że zdjąłeś? Tak, zdjąłem. I położę, żebym nie zgubił. Na stole jak coś. Language. Gdzie jest polski? Portugalski jest... Bra... Gdzie jest polski? New game. Zapraszam. Kotek. No i tak się to zaczyna. Cześć sąsiedzie. Długo się nie widzieliśmy. Jak życie? Przyszedłem nie bez powodu. Trochę się o ciebie martwię. To, co nie będę wiedział, jak na polski szybko przełożyć, żeby się nie zacinać, to będę wam po angielsku czytał, to kto zrozumie, ten zrozumie. Coś dziwnego dzieje się ze słońcem albo na słońcu. Ludzie z podziemia zaczynają wychodzić. Nazywają ich odwiedzaczami.
Z jakichkolwiek powodów. Visitors. I musisz pamiętać o tym, żeby być w stanie wpuścić inne osoby do domu. Wspomniała, że jak ktokolwiek przyjdzie i zapyta, czy jesteś sam, powiedz, że nie jesteś sam i powiedz, że ktoś z tobą w domu jest. To jest dobra rada ogólnie. Nie zapomnij przetestować ich, czy nie są czasem odwiedzającymi, czyli tymi wizytorami, których chcesz uniknąć. A ja byłem w sklepie dzisiaj, wszystko było normalnie, biorę tam se sałatkę wziąłem do żarcia, żeby było na obiad. Zapłaciłem i sekundę po mojej płatności prąd padł i ciemność była wszędzie. I muza się włączyła, wszystko się, lodówy się wyłączyły, wszystko i taka cisza w całym sklepie. Myślałem, że się kurwa zaczęło, ale przywrócili po chwili. Akurat po płatności. E, Zagramy w nową grę, którą tata dla mnie zrobił. Musisz rzucać kostką. And then you move stuff around like the armchair or the couch. Nie rozumiem zasad tej gry. Przetłumaczysz? Nie, bo nie rozumiem, co on gada. Czy mogę wejść? O! Nie chcę wam spoilerować, ale zapytamy, czy nie jest wizytorem. You are not a visitor, are you? Do I look like one of those monsters? No szczerze to tak. Dobra, wchodź. Bezpiecznie jest chyba. Powiedział, że nie jest wizytorem. Mam nowego kolegę, który nie jest wizytorem. Kurwa, znowu? Halo, Quasimodo. Nie jest Kasix? No wchodź no. Pierwszego dnia by nie napuścili tyle wizytorów. Wywal ją? Ja ją wpuszczę. Dobrze jej z garba patrzy. I need to test you. Pokaż mi ząbki. E, no trochę... No są trochę białe. Nie wiem, czy nie są za białe. A jaki to jest dla was kolor? Jak to nie jest biały? No to jest dla mnie biały kolor. Nie są? No dla mnie są białe. Pretty yellow, right? So piss off with your tests. To może inaczej na monitorze u mnie to wygląda. Zostawiam go, ufam. Zresztą niestety bazuję też teraz poniekąd na pamięci z demo i chyba... Nie pamiętam. Co? Do spanka? A, jeszcze z tą trzeba porozmawiać. Witam koleżankę. Muszę cię przetestować. A czy mogę test kliknąć później, a pierw ją popytać o różne rzeczy? Na przykład how did you lose your house? Jak straciłaś dom? Ale kiedy tam dotarłam, widziałam... Dobra, po angielsku wam może przeczytam, bo ja nie wiem, co napier... Ja rozumiem, ale ciężko mi słowa. Współczucie współczuciem, ale muszę cię przetestować. No kurna no! Jak to nie jest białe, to jakie to jest? No to jest białe, no. Odstrzelę ją chyba. Koniec tego. Są białe jak skurwisyn. Dobra, koniec. Zastrzel ją. Ty! Not on my watch! Identify a visitor and take an action. Achievement dostałem. Ona była potworem. Ona była odwiedzającą. O kurna, zakonnica. Żeby wypędzić złe duchy. And since we are speaking on the matter, allow me to inquire as to your amenities. Kurwa, mów bardziej potocznym językiem. Nie jakieś amenities. Pokaż ząbki, maleńka. No wchodź, przetestujemy ząbki twoje. Tłumacz, bo nie rozumiem. No dobrze, będę więcej po polsku mówił. Rząd znalazł nową organizację, żeby zaadresować e, emerging situation. The Federal Emergency Management Agency, abbreviated as FEMA. FEMA employees can be identified by their yellow hazmat suits and gas masks. Dobra, pogadajmy z zakonnicą. Ja pierdolę. Jakby mogło tu być troszeczkę cieplej. Ciągle masz kurtkę na sobie. Mówiła, że jej nie przeszkadza słońce. Pokaż mi palce. To nie są brudne paznokcie, to są rozjebane paznokcie. A ja bym zobaczył jej ząbki jeszcze. Dobra, pokaż zęby. Jak ma białe perfekcyjnie, to leci szczelba w podpłuco. Sure, take a look. O chuj.
Nie przeszkadza jej ciepło, paznokcie wyrwała, wie, że mówią o wizytorach, że brud pod paznokciami jest, ma białe zęby. No niestety. You know, I find... Nie żyje. Nasz ojciec, którego dzieło sztuki jest w niebie. Yy, czekaj, dobra, ja po angielsku wam będę czytał, bo tu nie zrozumiem tego. Znaczy, ja rozumiem, ale nie wiem, jakie słowa tu przetłumaczyć. Kuchnia. O, czarny jest, albo taki odcień, nie wiem, albo nie wiem, takie oświetlenie. Nie, nie jest. A ten, dobra, już go pamiętam, ten, co mówi, że można zarobić. You ever heard of sports betting? <laughs> No właśnie, bym coś postawił, cholera jasna. Jakbym miał obstawić pieniądze, ale się nie zakładam, bo nie jestem hazardzistą, to bym obstawił, że...
Guciusiu, przepraszam, że przeszkadzam ci jak grasz, ale chciałem ci coś powiedzieć.
Nie, żeby się pierdolił.
Co miesiąc zbieram, żeby zapłacić za subskrypcję i oglądać ciebie, bo jesteś moim idolem, ale czasem grasz w takie gry w innym języku, a ja nie za bardzo rozumiem angielski.
Jezus. A, widzisz. No, to może dla tych, co nie umieją angielskiego, to w skrócie jak to aktualnie wygląda. Aktualnie wygląda to tak. Może przydać, żeby przetrwać.
Mute na dwie minuty.
Jakbym miał obstawić pieniądze, ale się nie zakładam, bo nie jestem hazardzistą, to bym obstawił, że nie, no musimy kosę, tak dawno nie dostałem kosy. Bym otworzył. Idziemy spanko i puk puk, przyjmujemy kolejnych. Dobra, kto puka? Nie, nie puka. O chuj. Podziękujemy panu. So, you alone? Ej, no, I'm not alone. It's your lucky day. Yo, how it's hanging? <laughs> Siemano, ale masz dredy. Or are they just freaky undead dudes? Trust me, dude, the answer to that totally changes the game plan. On jest ujarany jakiś czy coś. Totally wild, dude. My homie read a zine where it happened. Zine albo zine. Magazine. A magazine. To jest skrót chyba. Gra słów. Zine. My homie read a zine where it happened. Magazine. Czy mogę tłumaczyć? No, ale to jest proste do zrozumienia. Nie możesz od razu po polsku czytać? Problem jest taki, jak będę po polsku tłumaczył, będzie wolniej to wyglądało. Nie będę tak szybko, płynnie czytał, tylko będzie to dłużej wyglądało. Tak dwukrotnie. Będę czytał po polsku, ale będą pomyłki i będzie wolniej. No wchodź, zioła załatwisz. Yy, yo, dzięki, doceniam mój mężczyzno, mój ziomku. No chyba jakoś tak. Yy. Ono nie jest wszystkie. Raddest. Co to kurwa raddest jest? Czekaj, raddest. Z kontekstu powiem wam, co uważam, że to znaczy. Yy, może być to najbardziej raddest thing, jaka kiedykolwiek do mnie, dla mnie w życiu się wydarzyła. Kur, jeszcze ktoś? O, o, a było mówione w przepowiedni, że kat, kot musi wejść. Udowodnij mi, że jesteś osobą. Mam dwie ręce, dwie nogi i jedną głowę.
Czy powiesz proszę temu rudemu karłowi?
Czy zdałem test? Otwierasz czy nie? No wchódź. Kot musi wejść. Podniosę kota na ręce, chociaż jeszcze tu zagadam.
Ty, co to kurwa jest? Ja tu miałem zakonnicę, miałem tego chłopa z baru, a trzeciej osoby to nie pamiętam. Kitty is here, what more you need? Kurwa, visitorsa wpuściłem. Ale kot musi wejść, miałem informację. Yy, dlaczego tu jesteś? Jakie głupie pytanie. Otworzyłeś drzwi i pytasz się, po co tu jestem? I need to test you. Pokaż mi ręce. Są brudne? Przez kota podrapane. Ale czy to są brudne paznokcie? Robale, fu. W uchu. Tangled deep in sticky sauce. Kurwa, co ona gada? Nie. Cerumen inundans, cerumen inundans, cerumen... A, to nie jest nazwa jakaś dziwna? Coś w uszach jest, jakieś robale żyją w uszach. Kto zabija? Kurna chata. Czekaj, kto kurna zabija? Kot? Chwila, babuszkę testujemy. And looky here fades... Tak, kurwa, nie rozumiem, co ona gada. Coś gada, że o tym, jak patrzeć, jak wszyscy wokół odchodzą. Testujemy cię, maleńka. Pokaż pachy. Well, what can I do? You are the owner of the fine house. Jo pierdolę. Trzeba strzelać chyba. Raz, dwa, trzy, nie żyjesz ty. Time now. Oj, co to było? Kto zabija? A, babka zabija, no dobra. You know, I'm getting a little peckish. Got anything to wet the whistle? Co znaczy peckish i coś wet, że coś, coś do chlania, piwko? Pokaż uszy, kurna, czy robali tam nie masz. Nothing to see there. Dobra, czysty. Zostajesz. Kurwa, to kto zabił? A babka zabiła, no tak, już ją zabiłem przecież. Wiedziałem, kurwa. <laughs> Nie no. Jezus Maria. Wcierka ładnie działa, powiedz mi, kiedy zaczną odrastać. Efekty combo, no dwóch wcierek. No to za cztery pięć miesięcy. cztery, pięć, sześć miesięcy. Mam zdjęcie zrobione, zrobiłem sobie, nazwę to fachowo, wierzchołka głowy, góry, tydzień po stosowaniu, żeby wiedzieć, jak będzie. I szczerze, kurde, no to wygląda, jakby kurwa w ogóle nie trzeba było. Zobacz, pokażę wam. To wygląda, jakby faktycznie nie trzeba było w ogóle żadnej kuracji. To jest mój wierzchołek po umyciu głowy. Wygląda, jakby nie trzeba było żadnej wcierki. Ładnie wygląda, serio. Nie jest źle. To sam wierzchołek mojej głowy. To jest po umyciu się. Ładnie jest. No mówię, prewencyjnie bardziej te wcierki, żeby nie było to. Nic tam nie ma, pierdolisz, ładnie jest. Natomiast zrobiłem też z każdej strony zdjęcie. Boków czoła też. No i na bokach czoła jest gorzej trochę.
Czech i Rusin założyli Polskę na twojej głowie, gdzie to orzeł rozbił gniazdo.
<laughs> Jezus, kurwa. Ej, już spokój z tymi włosami. Nie jest źle. <laughs> Nie no, kurna chata.
Witeczku, zobacz S S, co niedawno znaleziono na pustyni w Nevadzie na Reddicie ufokowym, trąbią o tym od wczoraj.
O kurwa. Pokaż, pokaż. Nie, ale chuj jesteś. Po pierwsze mi powiększyłeś, po drugie tak nie wygląda, po trzecie to nie z Reddita. Ale wiesz, jak moją uwagę <laughs> przyciągnąć. No, jeszcze? Kto tym razem? Łoja pier. Fuć. You even got carpet? Sweet. Kurde, za mało odmawiam i nie dostaję rzeczy. Przekupek, a szlugi mógłby rzucić. Problem jest taki, mam mało energii, będę musiał wszystkich sprawdzić, a muszę sprawdzić siebie też między innymi, żeby zamaskować ślady.
Chowa łapy? No chowa. Pokaż ręce, dzieciak. Here. O ja pierdolę. To nie ten. Leave alone. To nie, nie ma brudnego. Strzelaj? Nie piszcie tak. Sprawdzimy jego gałki oczne. Skurwiel. Tylko tak. Oczu nie ma przekrwionych, białka. Źrenica się rusza i to jest jako dowód. Ale czy wystarczający, żeby go zabić? Dobra, podejrzany jest dzieciak. Jeszcze raz. Ostatnią rzecz. I need to check you. Uszy ma ukryte? Ty! Uszy ma ukryte! Dawaj ucho. Robale ma w uchach. Nie ma robali. No nie, no jest czysty, nie będę dziecka zabijał. Dobra, idziemy spanko. Oho. Przyszli. It wasn't just humans you let into your home. O cię chuj, they tear you apart. Ja pier... czyli był ktoś. Ale kto? Darkness floods your vision. Ale kto? Siostra, tamta siostra, dzieciak. Kurwa, który to był? Sprawdziłem uważnie. A small lonely house takes shape in your mind. Oj chuj, jak zwykle umieram pod koniec gry. Nie da się innych endingów mieć. You survived, but so did some visitors. Szkoda. Ogólnie to chyba dzieciak. Chyba te szybkie poruszające się oczy. Nie wiem, czemu to zignorowałem. Nie mam pojęcia. Przecież było powiedziane, że jak się szybko oczy ruszają, to jest wizytor. Nie mam continue. A zapisywałem se. Ty, ile endingów? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No trochę dziesięć endingów. O, ale się nie odblokowało. To jest gra do przejścia na dwa razy, powiem wam. Szczerze to jeszcze raz można by walnąć, ale to po wspinaczce może. O, widzę short mi się wyświetla. Bengery u Gucia, hashtag gucio shoty, hashtag gucio, hashtag H dwa P gucio. Kliknę, zobaczymy, o jaki banger chodzi. Już wyłączyłem. Ale mi się wyświetliło na głównej stronie. Co to kurna chata jest? Wyświetlił mi się filmik na YouTubie dodany dziesięć lat temu. Z tym, jak ja śpiewam. Filmik ma dziesięć lat. Takie mi się wyświetliło na YouTubie.
Ja już wołam go.
Nie no, już. Boże święty. Pójść i pójść po żarcie? Puszczę, bo ciężko będzie mi usłyszeć.
Ja już wołam go.
Niech leci. Teraz jestem.
Witek idzie i gankuje dla mnie, bo on widzi, że
Nie, nie dam rady, kurwa. Muszę wyłączyć, muszę wyłączyć. Można sobie we własnym zakresie. No i se leci.
Siema, tu Bezi. Bullit mi spuścił niezły wpierdol.
Idę jedzenie przygrzać, berby.
Gadałem już z Diego i kazał mi iść za nim, ale najpierw musiałem się wysrać i teraz się zgubiłem, eh? To chyba stary obóz. Ta, jasne, Diego. Stary to cię kurwa robił za kolaku jebany.
Nie no.
Idę dalej.
<laughs> Nie wiedziałem, co ja wam puściłem.
Ci za mną potwierdzili, że to jednak jest stary obóz.
Chwila. Boże święty.
No to idę.
Kur... weźcie.
Gucio, jaki przystojniacha na storce? <laughs> Kurczę, piękne. Aż serduszko tam, o. Fajne zdjęcie, no fajne.